Namaluj ze mną takie kwiatki. W pierwszym etapie otwieram moją paletkę, którą zawsze wcześniej mam przygotowaną i biorę pędzelek. Jest to zwykły pędzel z miękkim włosiem, na który nakładam dwa różne kolory. I teraz odkładam sobie produkt, tworząc dwukolorowe płatki. Tutaj możesz zauważyć, jak fajnie to włosie pędzla pracuje, dzięki czemu ładnie możemy stworzyć kompozycję kwiatową. Zobacz, jeżeli zostawisz za dużo danego koloru, zawsze możesz wrócić do któregoś z płatków i jeszcze go poprawić przed utwardzeniem. Później utwardzamy, zostawiamy kropelkę bazy, na którą będziemy wklejać pokruszone złotko lub brokat, zależy co lubisz. I w kolejnym kroku, po utwardzeniu tego złotka, nakładamy top, który zabezpieczy całe zdobienie. Tak się prezentuje efekt końcowy. Daj znać w komentarzu, jak Ci się podoba.
I zaobserwuj mój profil po jeszcze więcej inspiracji.